Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kapsel szesnaście i witam w kolejnym odcineczku z OneBlocka. Jak możecie zauważyć, troszeczkę się w moim OneBlockowym świecie pozmieniało. Przede wszystkim stworzyłem sobie tutaj taką odrębną wysepkę. Co prawda ona przejdzie pewne modyfikacje. Już tutaj troszeczkę mi brakuje slabów. My się dzisiaj akurat tym zajmiemy, że ja się bardzo będę chciał dzisiaj sfokusować właśnie na tym, żeby zrobić sobie taką dużą, znaczy dużą, taką fajną platformę po prostu na drzewka, bo drzewka akurat nie służą mi do tego, żeby mieć taki właśnie fundament, mieć po prostu po czym się poruszać i chcę się właśnie na tym sfokusować, ale oczywiście będziemy sobie akurat nie kopać tego OneBlocka, no bo czemu, by, czemu nie? Pamiętajcie o tym, aby zostawić polubienie, subskrypcję, jeżeli jesteście osobami nowymi i teraz bawimy się akurat w taki sposób, że ja znowu akurat podaję jakieś tam hasło w trakcie materiału, czy pod koniec materiału, czy na, na początku materiału, czy gdzieś w środku materiału, hasełko. Póki co, z racji, że po prostu na razie nie mam żadnych villagerów, nie mam akurat name tagów do, do ogarnięcia, to nie będę obiecywał żadnego zwierzątka czy czegoś takiego, tylko po prostu chcę właśnie też sprawdzać, kto w dany, kto w danym momencie, czy ktoś ogląda właśnie cały materiał, czy ktoś ogląda pół materiału, dlatego będzie mi mega, będzie mega fajnie po prostu, jak będziecie zapisywać te hasełka, które będę podawał w materiale w sekcji komentarzy. Dobra, ja już tutaj nie będę przedłużał, niechcący zrobiłem kolejnego screenshota, jak to u mnie <laughs> bywa. Kopiemy sobie kolejnego właśnie OneBlocka. Na razie się sfokusujemy na tym, żeby te OneBlocki po, pokopać. Ja pozwolę sobie tutaj wykorzystać akuratnie cobblestone'owy kilof, z racji, że z żelazem jest trochę krucho. W ogóle jeżeli chodzi o żelazo, będę sobie potrzebował stworzyć faremkę żelaza, ale do tego to będę potrzebował golema. Nie. Oj, delfin! Tylko co ja zrobię, jak tutaj... Delfinie, delfinie, chodź tutaj, tutaj, tam gdzie woda jest. Delfinie! Oj. W ogóle tutaj udało mi się właśnie z racji, że ja mam, bo te, wy możecie akurat, bo wy na pewno tego, tego nie wiecie, trochę teraz mi przykro z tego, że, że ten delfin, ale nie wiedziałem, co zrobić, bo tutaj też te żółwiki akurat nie, po wykopaniu tego one blocka akurat nie, przed, przed materiałem jeszcze, znaczy przed materiałem, po prostu ludzie, ale się strasznie zaplątałem. Chodzi o to, że jeżeli, bo tak jak te żółwiki, ja sobie akurat nie je ogarnąłem, kopiąc po prostu tego one blocka i przy okazji też mi się udało ogarnąć nieskończone źródełko wody i myślę sobie, żeby tutaj trzeba będzie po prostu chyba zrobić coś takiego, żeby te nieskończone źródełko wody, najpierw zrobić tu jakiś taki basen właśnie na, na różne takie wodne zwierzątka, bo jak widać przydałoby się coś takiego do tego, ale sobie pozwolę z, z cobblestone'a z-, zrobić, czyli zrobimy coś takiego, że tutaj zrobimy sobie osiemnaście slabów i w tym oto miejscu coś takiego sobie o, ogar-, ogarniemy. Jest. Chociaż tak naprawdę będę potrzebował, uno momento. W sumie teraz trochę nie wiem, jak to zrobić. Muszę chwilkę się zastanowić. Okej, już wiem jak. Czyli w tym miejscu zrobimy coś takiego i teraz bardzo ważna sprawa.
Że tutaj... U, nie, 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 nie! Ach, to ja chyba miałem, teraz miałem farta. Mówię szczerze, mówię zupełnie szczerze. Miałem totalnego farta, że, że, że nie, <laughs> że nie, nie, nie dedłem. Jeszcze przed właśnie nagrywkami, akurat przed, przed nagraniem tego odcineczka, ja akurat nie miałem tej przeboje ze szkieletami i też chyba z dwa razy mi się udało dednąć. Także z tym hardcorem to w sumie nie wiem, jak to by u mnie wyglądało, ale ja myślę, że tutaj akurat nie moje skille się wzmocnią. No, ale to ja na razie na hardcora się nie decyduję, okej? To w ogóle nie widać tego. Trzeba by było to zastąpić innym blokiem, czyli nie może być cobblestone. W takim razie będziemy musieli to wszystko zastąpić choćby tym drewnem. To sobie poprzerabiamy wszystko na półpłytki. I teraz zamiast cobblestone'a dajmy po prostu, sobie elegancko właśnie przezbierajmy. Dajemy teraz właśnie te oto bloczki. Zauważyłem problem. Jak chcę tutaj rozlać wodę, to ta woda znika. I nawet mogę to normalnie przychodzić, ale wezmę sobie stąd. Gdzie tu wodę rozlałem? Aha, teraz już w ogóle znikła. Chyba że czekajcie. Czekaj, teraz spróbuję. Nie. Także nie, niestety, po prostu jak będą delfiny czy coś, to nie będę mógł tak ten, chyba że tutaj. Też nie. Coś się zepsuło, albo nie wiem. Albo to się po prostu w trakcie jakoś tam naprawi. W każdym bądź razie, no ten, to na razie niech tak zostanie. Może potem się jakoś to wszystko odbaguje na tych zwierzątek. A my przejdziemy właśnie tutaj do kopania. Jeszcze, jeszcze póki co właśnie tutaj tego bloczku, one blocka. Okej, tutaj akurat nie rybki. Najgorzej, najgorzej. Teraz gdzie jest wiaderko? Okej. Wiecie, najlepsze jest to, że ja dam na przykład rybkę. O, jest, udało się. Udało się ocalić jedną rybkę, bo już wcześniej miałem też taką dokładnie sytuację, tylko problem polegał na tym, że jak dawałem tutaj rybkę, to ona nie chciała w ogóle, to w ogóle nie, nie pokazywało mi, że jest. A teraz już się udało, także cieszę się, że udało się z tą jedną rybką. No i dobra, i mi się teraz kilof skończył. Te bloczki sobie pochowajmy, te drewno, o. Okej, i teraz żelazo. Pytanie, czy żelazo jest tutaj tak? Jest tutaj w razie czego, ale jest trochę lipa, bo szczerze... A nie, tu jeszcze dwa. A węgiel jest tutaj dobrze, bardzo dobrze. I tu sobie damy jedno, i tu damy sobie jedno, i tutaj sobie damy resztę. I będę potrzebował, jeżeli chodzi o te żelazo, dajmy sobie tutaj w tym miejscu, to sobie schowajmy tutaj. Nie, nie schowamy tutaj sobie, nie, też nie schowamy. Coraz więcej tych bloków różnych śmiesznych, ale niekoniecznie te, co mi będą takie przydatne, tylko jest taki dużo mnóstwo takich bzdetów. Te drewienko sobie od razu przeróbmy na półpłytki, żeby tam do tej platformy, jeżeli chodzi o ten lasek, tu sobie te złoto zbierzmy i te żelazo. O, już od razu będę mógł sobie stworzyć tutaj Kilofik. Bardzo się cieszę z tego, ale będę sobie musiał stworzyć jednak z cobble... A nie, z cobblestone'a tutaj mam, także ja pozwolę sobie to też wykorzystać. E, te arbu-, tego arbuza sobie damy tutaj. Ze złotem, złoto schowajmy tutaj. A, tu jeszcze mamy coś żelazo. A, a propos tych marchewek, to ja tutaj sobie zrobiłem wcześniej prowizoryczne takie pole. Możecie zauważyć, że tutaj teraz żółwik stoi. Zrobiłem sobie takie prowizoryczne pole i pozwoliłem sobie wykorzystać kostkę mączną do tego, żeby trochę większą ilość tych marchewek mieć. Także akurat nie stąd, stąd ta ilość tych marchewek. A teraz pozwolę sobie tutaj rozbudować tą platformę na, drzew, na drzewka i potrzebuję teraz troszkę więcej, większej ilości ziemi. O, elegancko. I tu co ile krat? O pięć. Tam jest chyba o cztery, tak? To dajmy o cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i tu była piąta krateczka. I tutaj sobie możemy elegancko stworzyć kolejny taki właśnie slabowy poziom. Mhm. I tutaj pozwoliłbym sobie, żeby to wszystko było tak na równi, że w razie po prostu jak drzewko urośnie i te liście będą, to że to będzie spadać sobie tutaj, a nie gdzieś indziej. Zrobiła się nocka, ja sobie pozwolę na szybką kimkę, bo czemu by nie. I dobrze, i teraz bardzo ważna sprawa, czy ja tu mam zwykłe drewno jeszcze gdzieś? O, mam jedną deseczkę i mam jeszcze osiem slabów. Także ja sobie tutaj pozwolę te osiem slabów tam postawić. Wiecie, jeżeli chodzi o drzewo, drzewo mi się teraz bardzo, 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 bardzo przyda. Z racji, że będę chciał sobie stworzyć odrębną platformę na pewno na Mob Grinder, na pewno na portal i na pewno na faremkę, zarówno takiej, takiej żywności, jak i właśnie też platformę, gdzie będę przechowywał zwierzątko. Podnieść chciałbym akurat nie, chociaż na spawnie no mogłyby być akurat te moby, ale bardziej wolałbym, żeby tam był magazyn, także te, te moby, także moby, w sensie, także akuratnie tutaj króweczki, owieczki, kureczki i świnki, w sumie też i zajączki chciałbym przenieść. Ale do tego będę potrzebował platformy, a póki co platformy takowej nie mam i muszę sobie po prostu zrobić do tego przestrzeń. O, ten głód bardzo mi szybko spada. Ja chyba będę musiał tam jednak podmienić ze, ze slaby na, na ziemię, bo jest nieciekawie. O, tutaj sobie zasadzimy i tutaj... O, tu jeszcze w ogóle jest jedno drewno, jednak nie zauważyłem. Od razu na deseczki sobie przeróbmy. I dobrze. I teraz tutaj bardzo ważne jest to, żeby jeszcze tutaj pociągnąć. Wow, wow, wow. Dobrze, że na shifcie trzymam. Chociaż przez moment opuściłem tego shifta, dlatego muszę być bardzo ostrożny. U mnie taka chwila nieuwagi może się równać akurat nie, <laughs> że wpadnę w przepaść. Chociaż tak, żeby samemu wpaść w przepaść jeszcze mi się nie zdarzyło na tym świecie, jedynie po prostu przez moby. Najwięcej akuratnie, znaczy, no naj, najwięcej do czynienia miałem ze z tymi takimi szkieletami, co tak po prostu tak lewitują nad, nad slabami. Ogólnie nad ziemią. One są właśnie przekichane, bo jeszcze nadają, nadają takiego spowolnienia, a jeszcze jak nie miałem tarczy, to się naprawdę mega tak musiałem z nimi użerać. To sobie schowam i tutaj jeszcze ponadaję, wezmę sobie tutaj jeszcze to drewienko.
I mega sztos. Szkoda tylko, że ja sobie tutaj craftinga nie wziąłem, ale to nic. O, tutaj nasionko od razu sobie zasadzę tutaj w tym miejscu. Tu też jest może jakieś nasionko. Nie, nie ma na razie nasionka. Może z tego powy-, powypada. Czekajcie, czy ja tutaj wszystko wykopałem? Tak, wszystko wykopałem. Ale najlepiej się upewnić. O, tu chyba jest nasionko. Dobrze. No i dobra. O, jabłuszko. Ej, mega kozacko. Jabłuszka się jak najbardziej przydadzą. W żadnym wypadku nie pogardzę. Wręcz przeciwnie. Co do jabłuszek, to sobie schowajmy tutaj w tym miejscu. A jeżeli chodzi o takie żarcie, ja... A może ja bym pozwolił sobie, żeby tam żółwiki były. Nie wiem, czy wspominałem, ale tu też jeszcze mam swojego takiego przyjaciela czworożn-, czworonożnego. On jeszcze nie jest jakkolwiek nazwany, bo nie ma żadnego name taga. Ale jeżeli takowego name taga się ogarnie, to, to jak najbardziej. Ten, o, jednak te żółwiki tak nie bardzo. One się bardziej do wody tak garną tutaj. To nic. Wykopiemy sobie, będziemy troszeczkę teraz kopać. Zobaczymy, co nam wydropi ciekawego, a może coś nieciekawego, ale wolałbym, żeby to jednak były ciekawe rzeczy. O, kolejny żółwik. Ale sztos, dobra. Żółwiku, teraz idź tam do swoich kolegów. O, o nie, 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 nie. Ja w to normalnie nie wierzę. Dobrze, ja mam tarczę chyba. Dobra, te, te rybki. Dobra, ja uciekam stąd. Dobra. Jeszcze ta rybka. Mam tylko półtorej serca. A, no właśnie. Dobrze, to na szybkości wszystko sobie zbiorę. Mówię, ja się mega cieszę po prostu, że nie muszę grać na, na, na hardkorze w tym momencie, bo, bo było nieciekawie. Eee, panowie, co panowie tutaj robią? Co panowie robią? Ja może bym panom troszkę pomógł. Zrobimy teraz taki myczek, żeby on mi teraz nie rzucił, bo to też, też jest jak najbardziej możliwe. O. O. <laughs> I teraz sobie elegancko spłynął. Ja pozwolę sobie tutaj ponadawać półpłytki. Oj, rybka poleciała. Dlatego nie przemyślałem akuratnie. No ale chciałem się jakoś nimi ich pozbyć, a tu już żółwiki, a zacząłbym ich przesuwać, to by zaczęli mnie tłuc, dlatego nie wiedziałem, jak właśnie na to zaradzić. Ale myślę, że jeszcze jeżeli chodzi o rybki, to to w ogóle się tym nie powinienem przejmować, bo pewnie mi jeszcze nieraz wydropi rybka. Ja myślę, że najgorzej akuratnie z portalem do N C, tam endu będzie. O, teraz, o, akurat nie a propos rybek, tylko teraz pytanie, gdzie ja mam... Tu mam i teraz bardzo ważne.
O. Nie, nie, nie. Nie. No i koniec. Nie wiem, czemu akurat nie te żółwiki tak się tutaj pchają. Mnie to strasznie deprymuje. W ogóle zróbmy sobie coś takiego, że... A najlepsze jest to, że jak chcę wodę postawić w tym miejscu, to nie mogę. A czekajcie, a jak ja sobie zrobię coś takiego, że... No nie. No ale... Może to jest na półpłytce, czekajcie. A jeżeli ja sobie dam w tych miejscach... Ja muszę sobie trochę większe to wszystko może zrobić, to może też inaczej to będzie. Że może będzie le- właśnie będzie lepiej. No momencik. Bo to mnie strasznie nurtuje, że tak się, takie coś się dzieje. No widzicie? Ja nie rozumiem tego. Może to się jakoś odbaguje. Nie wiem, nie wiem, totalnie nie wiem. A jakbym teraz zrobił coś takiego. Aha, dobra, a teraz jeszcze tutaj. To znaczy nie czuję, żeby to, żebym jakoś to naprawił, ale... I czekajcie, i teraz jeszcze. Czyli tak nie będzie, ale jeżeli ja sam tutaj doprowadzę do tego, żeby to było w tym, o, samo się tu rozleje, czyli ja w tamtym miejscu, gdzie ja rozlałem wodę, a czyli tutaj tak nie ten, ale jak już tutaj dam, też nie? O, dobra, to tu już, okej, a tutaj nic się nie dzieje. O, tutaj się już troszkę dzieje jednak. O. I teraz tutaj jeszcze. I tutaj jeszcze. I dobra. I wszystko to się chyba... A nie, nie, nie wszystko się tak ładnie wypoziomowało. O. Teraz się wszystko ładnie, elegancko wypoziomowało, także już wiem, także już mam akuratnie przestrzeń do tego, gdzie będę akuratnie mógł rybki dawać. Pochowajmy sobie te rzeczy, które w tym momencie mi bardziej zawadzają niż pomagają. W sumie to już możemy sobie na, od razu na półpłytki przerobić. A rzeczy, które nie będę potrzebował, to sobie tutaj pochowajmy. Te, nie, te takie mało cenne to tam do jednej skrzynki, te bardziej cenniejsze do drugiej. Sobie tutaj schowajmy to tutaj, to tutaj. To dajmy sobie w taki sposób te wiadereczko, to jako najbardziej jest bardzo cenne, także dajmy sobie tu. Węgiel również sobie schowajmy w tym miejscu, taki, tak jak i zresztą ten węgiel też dajmy tutaj. Tu będą bardziej cenniejsze rzeczy. No i co jeszcze więcej z takich akurat nie... Cobblestone jeden stack możemy też sobie również tutaj dać. Dobra, i podskoczymy sobie już tam, żeby kolejny, czyli żeby znowu akuratnie tam tak polecieć z kolejnym takim poziomem. W sumie też się zastanawiam, co ile kratek robić odstęp, żeby drzewka sobie na spokojnie mogły fajnie rosnąć. Znaczy ja strasznie nie lubię takich rozgałęzień, takich tych w Minecrafcie, bo ciężko jest pozyskać te drzewo. Ale w sumie teraz takim drzewkiem bym nie pogardził, jakby się pojawiło, bo więcej mógłbym pozyskać desek, a jakbym mógł więcej desek pozyskać, to mógłbym więcej slabów porobić, a jak mógłbym więcej slabów, to mógłbym też to przekuwać w rzeczy, które mnie najbardziej teraz interesują, czyli... Bo teraz w tym momencie akurat nie fokusuję się na tym, żeby rozbudować tą platformę na drzewo, ale potem byśmy się w najbliższych odcinkach moglibyśmy się już wtedy skupiać chociażby na jakiejś właśnie faremce, czy właśnie na jakimś mob grinderze. Też by mi się akurat nie przydał. Dobrze, i teraz właśnie będę potrzebował sobie też dorobić pochodnie, albo jeżeli, znaczy może nie tyle, że dorobić, co po prostu może i mam gdzieś, tylko się muszę rozejrzeć. Jednak nie mam, ale tu jeszcze troszeczkę węgla jest. Pozwolę sobie zrobić tak dwadzieścia cztery, myślę, że będzie, będzie elegancko. I tam bym już podleciał, tylko jeszcze w ogóle te śnieżki. Yy, hmm, W sumie jeżeli chodzi o śnieżki, to też można bałwanki stworzyć, ale dobra, na razie to, to nie na dzisiaj. Dzisiaj będę zainteresowany jak najbardziej tym, żeby e, troszkę ziemi będę potrzebować. Jeżeli chodzi o drewno, tu nie mam drewna, dobra. Ale mam sadzonki, sadzonki, mi sadzonki ważne akurat na, akuratnie ta sprawa. I te drzewko dobrze będzie wykopać sobie. Także tu już sobie, o już, już tutaj się moby zrespiły. Nie zdążyłem oświetlić i tak się stało teraz, ale to nic się nie dzieje. Najgorzej z pająkiem tutaj. Oj. Oj, oj, oj. Znaczy, czasami też może ziemniak wypaść, albo marchewka. Chociaż marchewkę ja mam. Teraz pytanie, czy... Dobra, już tam szkielet akuratnie na mnie zaczyna się naparzać. Ciekawe, czy ja mam tarczę gdzieś. A może mi się tarcza zużyła? To jest dobre pytanie. Nie wiem, czy ten szkielet gdzieś jest, ale dobra. Szukam tutaj teraz sztabek. O, jest tutaj jedna sztabka żelaza i będę potrzebował drewno. Stworzymy sobie nową tarczę w takim razie. Być może mi się zużyła, a ja nawet nie zauważyłem tego. Dobra, i teraz tym jednym z moich najlepszych... Znaczy to jest teraz w tym momencie moje najlepsze pożywienie w Minecrafcie, Rotten Flesha. Lecimy sobie, oj, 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 oj.
Dobra, nawet nie ma co, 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 nie ma co. Wow. Idziemy się przekimać, nie ma, nie ma co tak ten. Nie ma co e, życie marnować. Przekimałem się i teraz niech te moby się wszystkie palą. Łącznie z takimi szkieletami. Mam tylko jedno serduszko. Creepery. Najgorzej z creeperami. To wystar- A to tylko, że ja nie oświetliłem. O, już tam strzela na mnie. Już mam tylko jedno serce. Dobra, arbuzami trzeba się troszkę ratować. dwadzieścia sekund tylko głodu. szesnaście. O. Dobra. I tu już arbuza sobie wszamam. Pozwolę sobie jeszcze pokonać tutaj tego szkieleta i tego creepera. I jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek, myślę, że sobie zakończymy właśnie na tym. Dobra, już mi się trochę zregenerowały te serca, ale jeszcze pozwolę sobie kolejnego melona wszamać. I dobra, lecimy. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ach, ja na szybkości jeszcze bym podskoczył sobie tylko po te itemy. Ech, to na dwojeczkę, to na, na czwóreczkę, a jeszcze miałem mieczyk. Dobra, jeszcze tam na szybkości podlecę, zobaczę co, co i jak. A to tylko, że nie oświetliłem. Przez mo- moment wystarczył, że nie oświetliłem. Dobra. Wybuchniecie? Nie. Jeden wybuchnie. No, bardziej zrobił dziurę, ale nic. E, to byłoby na tyle dzisiejszego odcinka. Wiem, że tutaj akurat nie zakończenie może być <laughs> troszeczkę takie mizerne, e, przez te akurat nie creepery, no ale czasami tak bywa. No, raz się jest na wozie, raz jest się pod wozem. Tak, tak, tak to czasami akurat nie wygląda. Myślę, to, że to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu yy, pochodnia, a przypnę wam serduszko. Wtedy też zobaczę, że byliście yy, do, do tego właśnie momentu, do końcóweczki tego materiału. Ja się z wami żegnam w tym odcinku. Zapraszam na kolejny już za dwa dni. Cześć!